Dobry wieczór, Przemysław Rak, Warszawska Grupa LUKA MARO. E, Dziś jesteśmy w Wołominie na uroczystym odpaleniu iluminacji świątecznym.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, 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 bells.
Piano in the bell, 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 bell,
Jingle bell, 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 bell,
Jingle
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, Jingle bells.
Piano in the bell, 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 bell,
Jingle bell, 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 bell,
E, Przemysław Rak, Warszawska Grupa LUKAMARO. Jak się podoba ta iluminacja świąteczna?
No w tym roku przeszła chyba wszelkie oczekiwania, jest przepiękna, jak z amerykańskich filmów. Przyjeżdżamy co roku, co roku było pięknie, ale naprawdę po odpaleniu zabrakło nam słów. Jest naprawdę super.
Dobrze, dziękuję. Dobry wieczór, Przemysław Rak z tej strony, e, z warszawskiej grupy LUKAMARO. Chciałem się dowiedzieć, jak się podobała ilum- iluminacja?
Bardzo się podobało. Jesteśmy zachwyceni, dzieci też są zachwycone.
Tak?
Tak, Kalcia?
Jak się podobało?
Podobało się?
Jak się podobało? Zawstydziła się, zawstydzona.
Nie, jest super, naprawdę, to jest, to jest szok, co tu się dzieje tak naprawdę, bo to w innym miejscu tego nie, nie, spotyk- nie spotkamy chyba w Polsce, takiej iluminacji. Na takiej ulicy przy jakimś domu normalnym, tak, czyimś tak naprawdę. <laughs>
Dobry wieczór, można przechodzić na chwileczkę. Jak się podobała iluminacja świąteczna?
Bardzo mi się, bardzo mi się podobała i wiem, ile to pracy kosztowało Rafała. <laughs> Naprawdę. Jestem bardzo zadowolona, że w ogóle coś takiego fajnego, taki pomysł chłopcy mieli, żeby coś takiego zrobić.
Dobrze, dzie- dziękuję.
Wszystkim wesołych świąt. Idź tam stanę. Zobacz.
Dobry wieczór, Przemysław z tej strony, warszawska grupa LUKAMARO. Jak się podobała ilum- iluminacja świąteczna?
No super się podobała, no ta, takich atrakcji to brakuje, a tutaj po raz pierwszy człowiek widzi, że coś pięknego. Trzeba, i to trzeba podziękować temu, co to wykonał, bo naprawdę dużo, dużo wkładu w jego w pracy było, żeby to, to byśmy, mo- możemy podziwiać to wszystko. No, wspaniałe to.
Dobrze, dziękuję.
Proszę bardzo.
Chodź do tej dziewczyny. Cześć, możemy porozmawiać?
Tak.
Eee, słuchaj, jak podobała ci się ta iluminacja wykonana?
Bardzo. <laughs>
Ale tak prosiłbym, uzasadnij to bardziej, jak możesz. Co sądzisz? Czy więcej takich powinno być iluminacji?
Mhm.
Ale musisz mówić do mikrofonu, żeby wszyscy usłyszeli.
Było bardzo fajnie
Tylko bardzo fajnie?
i bardzo mi się podoba.
No, skąd się wziął e, pomysł na to, co robicie i od kiedy działacie?
Jako grupa działamy od dwa tysiące siedemnastego roku pod szyldem Christmas Light Show Poland. Zaczęło się raczej tak jak standardowo, z Ameryki wszystko przyszło, nie? To wszystko tak fajnie, kolorowo w Stanach wygląda i chcieliśmy to przynieść do naszego ogrodu.
Co się zmieniło od ostatniej naszej wizyty u was?
Od ostatniej wizyty u was, z, waszej u nas zmieniło się to, że zaczęliśmy zupełnie na innym produkcie działać, na profesjonalnych lampkach. Zaczęliśmy robić swoje ozdoby świąteczne. Oczywiście wszystko zaczerpnięte z różnych innych dekoratorów, że tak powiem, własnych podwórek, tak? Bo działamy jako grupa dwóch kolegów, którzy sobie pomagają i wspierają się w każdym, w każdej możliwej sytuacji. Od pomysłu po wykonanie jest wszystko na, na, nasza praca.
E, Czym zajmujecie się na co dzień? Bo wiadomo, dekoracje świąteczne są raz w roku.
Razem z kolegą tutaj pracujemy w firmie z recyklingiem tworzyw sztucznych. Także na co dzień nie zajmujemy się niczym, co jest związane z oświetleniem świątecznym.
Kiedy będzie można podziwiać e, i oglądać iluminację?
Do Święta Trzech Króli będzie można codziennie przyjść od godziny szesnastej do go- późnych godzin porannych i obejrzeć naszą iluminację.
Dlaczego warto wybrać akurat wasze oświetlenie? Czym się różni od tego dostępnego e, na rynku w sklepach?
Nasze oświetlenie różni się tym, ponieważ jest wodoodporne, jest solidne, ma trzyletnią gwarancję. No i świeci się tak naprawdę dwa razy lepiej niż te sprzedawane na bazarach i w sklepach, sprowadzane z Chin. No i po więcej naszych realizacji oraz naszą stronę można, zapraszamy na Facebooka Christmas Light Show Poland. Jesteśmy na Facebooku, można do nas napisać, skontaktować się mailowo, telefonicznie. Pomożemy, doradzimy, zaprojektujemy oświetlenie do każdego ogrodu.
Dziękuję.
Bensound dot com.